Król Marcin Aragoński siedział wieczorem 30 maja 1490 roku w swojej sypialni w Barcelonie. Miał 54 lata i rządził królestwem przez 12 lat. Tego popołudnia podczas prywatnej kolacji zjadł całą gęś. Ptak został przygotowany z obfitymi przyprawami i masłem, posiłek godny króla. W ciągu kilku godzin król zaczął cierpieć na silne zaburzenia trawienne. Ból w żołądku stał się nie do zniesienia. Jego brzuch widocznie spuchł, podczas gdy ciężki posiłek leżał niestrawiony w jego jelitach. Gęś tłusta i mocno przyprawiona spowodowała blokadę w jego układzie trawiennym. Był przykuty do łóżka i nie znajdował ulgi. Służący przynosili mu wodę i zioła, ale nic nie pomagało. Ciśnienie w jego ciele wciąż rosło, jego oddech stał się płytki, gdy spuchnięty żołądek uciskał przeponę. Do królewskiej sypialni wezwano jego ulubionego błazna. Mężczyzna zabawiał Marcina przez lata i wiedział, jak poprawić nastrój króla nawet w trudnych chwilach. Wszedł do pokoju i zobaczył swojego monarchę leżącego w wyraźnym dyskomforcie. Próbując odciągnąć go od bólu, błazen opowiedział dowcip. Dokładne słowa zaginęły w historii, ale efekt był natychmiastowy. Król Marcin zaczął się śmiać. Śmiech nie był łagodny. Nadchodził gwałtownymi falami, które wstrząsały całym jego ciałem. Jego przepona kurczyła się gwałtownie przy każdym napadzie śmiechu, uciskając już i tak wzdęty żołądek. Król próbował przestać, ale śmiech był niekontrolowany. Każdy skurcz wysyłał przeszywający ból przez jego podbrzusze. Nacisk na narządy trawienne wzrastał z każdym oddechem. Jego serce, już obciążone fizycznym cierpieniem, zaczęło bić szybciej. Śmiech trwał kilka minut, jego twarz stała się czerwona, potem fioletowa. Między napadami walczył o powietrze, ale skurcze nie chciały ustać. Połączenie blokady trawiennej i gwałtownego wysiłku fizycznego okazało się zbyt duże. Jego ciało poddało się pod wpływem obciążenia. 31 maja 1149 roku król Marcin Aragoński zmarł w swoim łóżku, zabity przez dowcip i gęś, truciznę lekarza. Król Baldwin III Jerozolimski zachorował na początku lutego 1463 roku podczas wizyty w Antiochii. Miał 33 lata i rządził Królestwem Jerozolimskim ponad 20 lat. Jego objawy zaczęły się nagle. Gorączka opanowała jego ciało i skarżył się na silne osłabienie. Wezwano syryjskiego lekarza, aby zaopiekował się królem. Mężczyzna cieszył się opinią biegłego w sztuce uzdrawiania i przyniósł przygotowane lekarstwo. Lekarz podał kurację bezpośrednio Baldwinowi. Król wypił ją w oczekiwaniu na ulgę. Zamiast tego jego stan drastycznie się pogorszył. W ciągu kilku godzin gorączka się nasiliła, jego skóra była gorąca w dotyku, a z ciała spływał pot.
Bez ostrzeżenia zaczęły się drgawki. Jego kończyny gwałtownie drżały, podczas gdy jego towarzysze starali się go przytrzymać. Skurcze nadchodziły falami, każdy kolejny silniejszy od poprzedniego. Ból promieniował przez jego podbrzusze. Opisał to jako uczucie pieczenia, które rozprzestrzeniło się z żołądka na klatkę piersiową. Jego oddech stał się mozolny i nieregularny. Naoczni świadkowie zauważyli, że jego wzrok był nieskupiony, a źrenice nienaturalnie rozszerzone. Lekarstwo go nie uleczyło, wszystko pogorszyło. Doradcy zdecydowali się przenieść króla do Bejrutu z nadzieją, że tamtejsi lekarze zdołają odwrócić to, co działo się w jego ciele. Podróż była udręką. Każdy ruch lektyki wywoływał u niego krzyk. Jego narządy zawodziły, choć nikt nie rozumiał dlaczego. Medycyna średniowieczna nie miała odpowiedzi na to, co niszczyło go od środka. Gdy dotarli do Bejrutu, Baldwin był ledwie przytomny. Jego ciało nieustannie drżało. W wymiocinach pojawiła się krew, co było oznaką poważnych uszkodzeń wewnętrznych. Lekarze w Bejrucie próbowali własnych metod leczenia, ale nic nie działało. Trucizna, jeśli nią była, wykonała już swoje zadanie. 10 lutego 1193 roku król Baldwin III zmarł w męczarniach. Medykament syryjskiego lekarza był pod silnym podejrzeniem bycia trucizną, choć dowodu nigdy nie przedstawiono. Mężczyzna zniknął po śmierci króla. Brat Baldwina, Amalryk, wstąpił na tron. Lekarza nigdy więcej nie widziano. Król Ludwik X z Francji spędził popołudnie 4 czerwca 1116 roku grając w tenisa w swojej posiadłości w Vincennes. Miał 26 lat i cieszył się aktywnością fizyczną. Dzień był ciepły, a gra ożywiona. Ludwik grał intensywnie, mocno eksploatując się w letnim słońcu. Pot przesiąknął jego ubranie, jego twarz była zaczerwieniona z wysiłku, temperatura jego ciała znacznie wzrosła podczas zawodów. Gdy gra się zakończyła, Ludwik był przegrzany i ciężko oddychał. Służący przyniósł mu dużą ilość schłodzonego wina. Napój został specjalnie schłodzony, aby przynieść ulgę w upale. Ludwik wypił dużo, spożywając znacznie więcej niż umiarkowaną ilość. Zimny płyn spłynął do jego gardła i żołądka. Efekt był natychmiastowy. Jego ciało, które jeszcze przed chwilą promieniowało ciepłem, zostało nagle zalane ekstremalnym zimnem od środka. Szok termiczny uderzył w jego organizm niczym fizyczny cios. Zaczął gwałtownie drżeć mimo ciepłego otoczenia. Jego skóra, wcześniej zaczerwieniona i gorąca, stała się blada. Gwałtowne ochłodzenie spowodowało, że jego naczynia krwionośne nagle się skurczyły. W ciągu kilku minut opanowała go gorączka. Paradoks jego stanu był uderzający. Czuł się jednocześnie zamarznięty i płonący. Jego zęby dzwoniły w niekontrolowany sposób, podczas gdy z ciała wciąż spływał pot. Średniowieczni lekarze rozumieli to jako brak równowagi płynów ustrojowych, gdzie ciepło i zimno walczyły w nim. W rzeczywistości jego układ sercowo-naczyniowy znajdował się w stanie szoku z powodu ekstremalnej i nagłej zmiany temperatury.
Ludwik został przeniesiony do swoich komnat. Drżenie nie chciało ustać. Jego serce walczyło o uregulowanie przepływu krwi, podczas gdy naczynia w całym ciele nieregularnie kurczyły się i rozszerzały. Oddychanie przychodziło mu z trudem. Jego płuca wydawały się niezdolne do nabrania wystarczającej ilości powietrza. Lekarze zastosowali wszelkie znane im metody leczenia, ale żadna nie odnosiła się do podstawowego kryzysu w jego organizmie. Jego stan pogorszył się w ciągu nocy. Gorączka się nasiliła. Następnego ranka jego ciało wyczerpało się w walce z wewnętrznym chaosem. 5 czerwca 1316 roku król Ludwik XI z Francji zmarł w wyniku szoku spowodowanego wypiciem schłodzonego wina po intensywnym wysiłku fizycznym. Atyla, władca Hunów, świętował wieczorem 15 marca 453 roku swój najnowszy ślub. Uroczystość odbyła się w jego pałacu w Panonii, sercu jego imperium. Atyla miał prawie 50 lat i wielokrotnie się żenił. Ten ślub nie różnił się od innych, jedzenie pokrywało każdy stół, a wino płynęło obficie przez całą salę. Atyla pił dużo podczas uroczystości, kielich za kielichem, był opróżniany w miarę upływu nocy. Jego mowa stała się bełkotliwa, ruchy niepewne. Ludzie wokół niego byli przyzwyczajeni do widoku swojego przywódcy w tym stanie podczas uczt. Oczekiwano tego. Nikt nie pomyślał o niczym złym, gdy późno tej nocy w końcu wycofał się do swoich sypialni. Padł na łóżko w pełnym ubraniu, alkohol sprawił, że był całkowicie nieprzytomny. Leżał na plecach, ciężko oddychając, nieświadomy otoczenia. W pewnym momencie nocy zaczęła się krew z nosa. Nie było to nic niezwykłego dla kogoś, kto spożył tyle alkoholu co Atyla. Wysokie ciśnienie krwi w połączeniu z rozrzedzającym krew działaniem wina często powodowało takie krwawienia. Krew zaczęła płynąć z jego nozdrzy. W normalnych okolicznościach osoba obudziłaby się, usiadła lub odwróciła głowę na bok, Atyla nie zrobił nic takiego. Pozostał leżeć płasko na plecach, w głębokiej nieprzytomności. Krew spływała mu do gardła, gromadziła się w drogach oddechowych, wypełniając pasma przeznaczone dla powietrza. Nie mógł zakaszleć ani ich oczyścić. Jego ciało nie reagowało, krew płynęła dalej, dostawała się do jego płuc. Gdy bezwiednie oddychał, każdy płytki oddech wciągał więcej płynu w przestrzenie, które musiały pozostać wolne. Tonął, ale nie było wody, tylko jego własna krew zalewająca układ oddechowy, podczas gdy on pozostawał całkowicie nieświadomy. Gdy służący weszli rano do jego pokoju, znaleźli Atylę martwego w łóżku, krew przesiąkła pościel wokół jego głowy. Jego twarz była pokryta jej zaschniętymi smugami. Wojownik, który terroryzował imperia i dowodził armiami w całej Europie, udusił się własną krwią, tracąc przytomność w upojeniu. Atyla, władca Hunów, zmarł 16 marca 453 roku. Papież Paweł II wziął udział wieczorem 26 lipca 1491 roku w bankiecie w Rzymie.
Miał 54 lata i służył jako papież przez 7 lat. Ci, którzy go znali, wiedzieli dokładnie o jego apetycie. Cieszył się jedzeniem bez powściągliwości i często jadł znacznie więcej, niż było to stosowne. Tej nocy podano mu do stołu dwa bardzo duże melony. Świadkowie bankietu patrzyli, jak papież zjada oba melony w całości. Owoc był dojrzały i ciężki od soku. Każdy melon ważył kilka funtów. Jadł je szybko, prawie nie przerywając między kęsami. Słodki miąższ szybko wypełnił jego żołądek. Sama objętość pokarmu uciskała jego narządy wewnętrzne, podczas gdy układ trawienny walczył o przyjęcie tak ogromnego ładunku. W ciągu godziny zaczął odczuwać dyskomfort. Jego brzuch widocznie spuchł pod szatą. Ciężar melona leżał jak kamień w jego jelitach. Ciśnienie narastało w jego ciele, ponieważ masa owocowa zajmowała miejsce przeznaczone dla normalnych funkcji. Jego przepona została wypchnięta do góry, co utrudniało oddychanie. Naczynia krwionośne w całej górnej części ciała były uciskane przez wzdęty żołądek. Ciśnienie wpłynęło na coś więcej niż tylko trawienie. Jego serce musiało pracować ciężej, aby pompować krew przez naczynia ściśnięte przez otaczające je spuchnięte narządy. Jego ciśnienie krwi wzrosło. Obciążenie układu sercowo-naczyniowego rosło z każdą minutą. Skarżył się na zawroty głowy i ucisk w klatce piersiowej. Wtedy zaczął się udar. Naczynie krwionośne w jego mózgu, osłabione przez nagły wzrost ciśnienia, pękło. Apopleksja przyszła szybko. Jedna strona jego twarzy opadła. Jego mowa stała się bełkotliwa i nieskładna. Próbował wstać, ale osunął się z powrotem na krzesło. Jego towarzysze pospieszyli z pomocą, ale nic nie mogli zrobić. Papież Paweł II stracił przytomność w ciągu kilku minut. Został przeniesiony do swoich prywatnych komnat, ale nigdy więcej się nie obudził. Jego oddech stał się płytki i nieregularny, zanim całkowicie ustał. Zmarł jeszcze tej samej nocy, 26 lipca 1451 roku. Lekarze, którzy badali jego ciało, doszli do wniosku, że nadmierne spożycie melonów bezpośrednio spowodowało śmiertelny udar. Ogień świętego Antoniego przez stulecia nawiedzał społeczności w całej Europie. Choroba wzięła swoją nazwę od piekącego uczucia, które opisywały ofiary, gdy trawiła ich ciała. Wybuch z 945 roku we Francji należał do najpoważniejszych, jakie kiedykolwiek odnotowano. Tysiące osób zachorowało w ciągu kilku tygodni. Nikt nie rozumiał, co było przyczyną, ani jak to powstrzymać. Źródłem był sporyż, grzyb rosnący na życie w wilgotnych porach roku. Ciemnofioletowe wyrośla pojawiały się na kłosach, na polach w całym kraju. Rolnicy zbierali skażone zboże, nie wiedząc, że jest trucizną. Żyto mielono na mąkę i pieczono z niego chleb. Całe wioski jadły z tych samych zainfekowanych zbiorów. Objawy zaczynały się kilka dni po spożyciu skażonego chleba. Najpierw pojawiały się gwałtowne halucynacje.
Ofiary widziały wizje, które napawały je przerażeniem, stworzenia i demony, które nie istniały. Słyszały głosy i czuły wrażenia, dla których nie było źródła. Niektórzy wierzyli, że są atakowani przez niewidzialne siły, potem następowały drgawki. Ciała drżały i wyginały się niekontrolowanie, podczas gdy trucizna atakowała układ nerwowy. Potem zaczynało się pieczenie. Ofiary opisywały intensywne gorąco, które rozprzestrzeniło się w ich kończynach, jakby ogień poruszał się pod ich skórą. Odczucie było męczące i stałe, to ono nadało chorobie nazwę. Toksyna sporyszu ograniczała przepływ krwi w kończynach, palce u rąk i nóg zaczynały czernieć, ponieważ tkanka obumierała z braku tlenu. Gangrena rozprzestrzeniała się powoli, pełznąc w górę ramion i nóg, podczas gdy ofiara pozostawała przytomna. Zapach gnijącego mięsa wypełniał domy i wioski, sczerniałe kończyny same odpadały, gdy martwa tkanka oddzielała się od żywej kości. Niektóre ofiary umierały z powodu drgawek, inne ulegały infekcjom, gdy gangrena trawiła coraz większą część ich ciała. Wielu umierało po prostu z powodu skumulowanych szkód, jakie trucizna wyrządziła ich narządom. Wybuch z 945 roku zabił tysiące ludzi w całej Francji. Całe rodziny zostały zgładzone. Wioski traciły połowę swojej populacji. Ofiary nie zrobiły nic złego, jedynie jadły chleb pochodzący z ich własnych pól, nie wiedząc, że samo zboże stało się śmiertelne. Grzyb powracał przez stulecia w wilgotnych latach, przynosząc za każdym razem tę samą piekącą śmierć. Papież Aleksander VI wziął udział wieczorem 5 sierpnia 1503 roku w kolacji. Wydarzenie zostało zorganizowane przez kardynała Adriano de Corneto w jego rzymskiej rezydencji. Papież pojawił się ze swoim synem, Cezarem Borgią. Rodzina Borgiów zyskała mroczną sławę w całych Włoszech. Rywale polityczni umierali w tajemniczych okolicznościach po biesiadowaniu z nimi. Trucizna była ich ulubioną metodą. Tej nocy Aleksander i Cezar zaplanowali wyeliminowanie kardynała. Zatrute wino zostało przygotowane wcześniej i było przeznaczone dla ich gospodarza. Spisek był prosty i wielokrotnie się sprawdzał. Oni mieli pić bezpiecznie, podczas gdy kardynał miał opróżnić śmiertelny kielich, ale przy stole coś poszło nie tak. Podczas posiłku powstało zamieszanie. Kielichy zostały przesunięte lub zamienione, służący mogli je źle ustawić. Dokładny moment pomyłki nigdy nie został wyjaśniony. Pewne jest, że Aleksander i Cezar pili z niewłaściwych naczyń. Trucizna, którą przeznaczyli dla kardynała Corneto, trafiła zamiast tego do ich własnych ust. W ciągu kilku godzin obaj mężczyźni gwałtownie zachorowali. Objawy zaczęły się od bólów brzucha, które szybko stały się nie do zniesienia. Nastąpiły wymioty tak silne, że nie mogli już stać. Gorączka opanowała ich ciała, gdy trucizna krążyła w ich organizmach. Hiszpańska skóra stała się blada i wilgotna. Skurcze wstrząsały obydwoma, podczas gdy toksyna atakowała ich narządy. Cezar był młodszy i silniejszy. Jego organizm walczył z trucizną z większym sukcesem. Cierpiał w męczarniach przez wiele dni, ale ostatecznie przeżył, choć pozostał osłabiony.
Aleksander miał 72 lata. Jego ciało nie mogło wytrzymać ataku. Trucizna niszczyła go od środka. Jego stan gwałtownie pogorszył się w kolejnych dniach. Wymioty trwały, aż nie było już czego wydalać. Jego serce walczyło o utrzymanie rytmu. Oddychanie stało się mozolne i bolesne. Jego narządy zaczęły kolejno zawodzić. 18 sierpnia 1503 roku papież Aleksander VI zmarł od trucizny, którą przygotował dla kogoś innego. Kardynał Adriano de Corneto, zamierzona ofiara, przeżył bez szwanku. Cezar Borgia wyzdrowiał, ale nigdy nie odzyskał swojej dawnej potęgi. Człowiek, który otruł tak wielu rywali, został zabity przez własną broń. Wielki głód rozpoczął się w 1315 roku w całej Europie Północnej. Przez całą wiosnę i lato padało bez przerwy. Pola zamieniły się w błoto. Plony gniły w ziemi, zanim można było je zebrać. Mokre warunki zniszczyły pszenicę, jęczmień i żyto w całych regionach. Do jesieni prawie nie było czego zbierać. Zima przyszła wcześnie i nie przyniosła ulgi. Zapasy żywności, które rodziny uratowały z poprzednich lat, szybko się skończyły. Rezerwy zboża w wioskach i miastach wyczerpały się w ciągu kilku miesięcy. Bydło padało z braku paszy. Zwierzęta, które przeżyły, były natychmiast zabijane i zjadane, więc nic nie zostawało do przyszłej hodowli. Do 1416 roku panował prawdziwy głód. Ludzie zaczęli umierać w ogromnych liczbach. Porządek społeczny, który spajał społeczności, zaczął się rozpadać. Prawa nic nie znaczyły dla tych, którzy głodowali. Rozpacz zastąpiła rozsądek. Zapisy historyczne z tamtego okresu dokumentują doniesienia, które stawały się coraz bardziej niepokojące. Kronikarze pisali o niewyobrażalnych czynach zwykłych ludzi, którzy zostali wypchnięci poza granice ludzkiej wytrzymałości. Przypadki kanibalizmu wystąpiły w dotkniętych regionach. Rodzice, którzy oszaleli z głodu i patrzyli, jak ich dzieci powoli umierają, podejmowali decyzje, które w innych okolicznościach byłyby niemożliwe. Niektóre kroniki wspominają wyraźnie o przypadkach, w których dorośli spożywali własne potomstwo po tym, jak dzieci zmarły z głodu. Inne doniesienia wskazują na jeszcze gorsze rzeczy. Decyzja nie była podejmowana z okrucieństwa, lecz z desperackiej, pierwotnej potrzeby przetrwania. Fizyczne skutki głodowania były okrutne. Ciała konsumowały własną tkankę mięśniową w celu uzyskania energii. Skóra naciągała się ciasno na kościach, twarze stawały się szkieletowate, systemy organizmu stopniowo się wyłączały. Funkcje narządów spowalniały, serce stawało się słabe. Nawet ci, którzy uciekali się do kanibalizmu, rzadko przeżywali. Ludzkie ciało już uszkodzone przez długotrwały głód nie mogło dojść do siebie po niedostatku, którego doznało. Głód trwał do 1317 roku. Gdy powróciły normalne warunki pogodowe i plony mogły znów rosnąć, szacuje się, że w całej Europie Północnej zmarło 1 milion ludzi.
Całe wioski zostały opuszczone. Rodziny zostały zniszczone. Ocaleni nieśli ze sobą grozę tego, czego byli świadkami i co niektórzy zrobili. Wielki głód z lat 1315-1317 pozostaje jednym z najciemniejszych okresów w historii Europy. Jeśli te historie o dziwnych i tragicznych końcach zmieniły sposób, w jaki patrzysz na historię potężnych, zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Wydobywamy na światło dzienne historię, którą próbowano pogrzebać. Razem zasiejmy ziarno na przyszłość. Kolejny skarbiec tajemnic zostanie wkrótce otwarty.